No dzień dobry, dzień dobry. Witajcie moje drogie koziorożce. W czytaniu na miłość, styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Przyjrzymy się, co tam u Was się działo ostatnio w przeszłości, jak sytuacja wygląda teraz, no i co na, przyniesie najbliższa przyszłość. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne, nie będą rezonować ze wszystkimi, nie ma takiej możliwości. Jeśli to nie jest Wasza bajka, zachęcam Was do sprawdzenia swojego ascendentu, Księżyca bądź Wenus. Może tam uzyskacie jakieś dodatkowe informacje na temat Waszej sytuacji. No i co? Będę wdzięczna za lajki, subskrypcje, komentarze. Wszystko to jest bardzo, bardzo mile widziane. No i przechodzimy do czytania. Wasza przeszłość. Szóstka mieczy, szóstka pentakli, czwórka pentakli, teraźniejszość, król kielichów, kochankowie i rycerz pentakli. I przyszłość, dziewiątka pentakli, siódemka kielichów i słońce. Pięknie. Wasze wyzwanie, umiarkowanie, czyli zachowanie jakiejś równowagi. To, czego nie widzicie, mm, sprawiedliwość. Nie widzicie jakiegoś sprawiedliwego wyjścia z sytuacji, bądź nie widzicie, nie widzicie jakiejś sprawiedliwości, która nadchodzi. To jest też karm-, y, karta karmy. <laughs> Pamiętajcie, że karma zawsze wraca, jak to się mówi. Dobra. E, wasze wyzwanie na ten miesiąc. Sprawiedliwość. Mm, bardzo fajna karta. Karta właśnie takiego zbalansowania, umiarkowania, wyważenia pomiędzy różnymi sytuacjami, em, pomiędzy własnymi uczuciami też, zbalansowania własnych uczuć, własnych, em, własnych emocji, tak? Zobaczmy, co tam dalej karty mają do powiedzenia na temat tego umiarkowania. Umiarkowanie, umiarkowanie. Mhm. O, i znowu umiarkowanie. Widzicie, jak te karty współpracują? Mm, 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 mm. Świat, śmierć w odwrocie i umiarkowanie. Mam wrażenie, że nie wiecie, czy coś zakończyć, czy nie. Bo to są dwie karty zakończenia. Jedna, e, jedna jest w pozycji e, prostej, druga jest w pozycji odwróconej. I tu jest to umiarkowanie. Może nie wiecie, nie wiecie, jaką decyzję podjąć, czy coś zakończyć, czy nie, czy iść naprzód, czy zostać w tym, czym jesteście w tym momencie. E, mówimy to o miłości, więc pewnie chodzi o jakieś związki, jakąś relację, do której nie jesteście może pewni. No tu jest, e, tu jest wymagane od Was takie, wiecie, zajrzyjcie w siebie na spokojnie, przemyślcie wszystkie za i przeciw i podejmijcie jakąś decyzję. No ale zobaczmy, co dalej karty mają do powiedzenia, bo tu jest takie niejednoznaczne na razie.
Ważne, żeby właśnie gdzieś tam wyważyć te emocje w tym miesiącu. Dobra, e, tak, e, w przeszłości macie szóstkę mieczy, szóstkę pentakli i czwórkę pentakli. Szóstka mieczy właśnie mówi o odejściu. E, o odejściu od czegoś, co już Wam nie służy, odejściu na te spokojniejsze wody. Też często mówi o przeprowadzce. Zobaczymy, co tam dalej karty będą miały do powiedzenia na ten temat. E, następnie jest szóstka pentakli, czyli taka równowaga w dawaniu i braniu, równowaga w związku, wszystko jest zbalansowane. Ale jest też czwórka pentakli, czyli kurczowo trzymanie się um, jakichś spraw. Może właśnie to jest kwestia, że nie potraficie pójść do przodu, e, może trzymać się kurczowo jakichś swoich, wiecie, postanowień, jakichś swoich, um, jak to się mówi, swoich przyzwyczajeń. A może ktoś taki jest, kurczowo się trzyma czegoś gdzieś tam z przeszłości i ciężko mu iść do przodu. No ale dobra, sprecyzujemy sobie dokładnie, żeby wiedzieć, o co chodzi, co karty chcą nam przekazać. Szóstka mieczy, szóstka mieczy, szóstka mieczy. Mhm. Tu się pojawia znowu ta czwórka pentakli, ale w pozycji odwróconej. Mamy wieżę i mamy trójkę mieczy odwróconą. Mhm. Wiecie co? Wydaje mi się, że coś nadeszło z zewnątrz, może jakaś prawda wy, wy, wyszła na jaw, może jakaś inna opcja, która pozwoliła Wam uniknąć jakiegoś złamanego serduszka, jakiegoś rozczarowania. E, tu jest otwarcie się na nowe, tak? Czwórka pentakli w pozycji odwróconej, czyli już nie trzymacie się kurczowo mm, jakichś tam swoich właśnie przyzwyczajeń, postanowień, tylko otwieracie się na nowe. Może postanawiacie właśnie pójść w coś nowego, może postanawiacie odejść od partnera, który gdzieś tam Wam już nie służył. Um, może postanawiacie właśnie razem z tym partnerem pójść gdzieś tam do przodu o kroczek e, na jakieś tam nowe drogi. Może postanawiacie się przeprowadzić. No to jest ciekawe. Na pewno uniknęliście jakiegoś zranionego serducha. Hmm. Dobra, zobaczmy co dalej. Zobaczmy tą szóstkę pentakli. Szóstka pentakli, szóstka pentakli. Hm. Kurczę. No tu nie ma odejścia. Nie ma odejścia od kogoś, od czegoś.
Hmm. Wiecie co? Zastanawiam się, czy tu nie chodziło o to, że ktoś wam coś zaproponował. Ktoś wam zaproponował właśnie jakąś, ktoś wam dał jakąś ofertę, jakąś taką zrównoważoną ofertę. E, właśnie na zasadzie równości, ofertę właśnie gdzieś tam jakiegoś związku, pójścia dalej. A wy postanawiacie chyba zostać singlami. Tak mi to wygląda. Nie chcecie iść w to nowe, nie chcecie spróbować czegoś nowego. Postanawiacie zadbać o siebie, zadbać o, o swoje monety, o, o pracę, o finanse, um, ale nie angażować się gdzieś tam emocjonalnie w coś. Trzymacie się kurczowo gdzieś tam tych swoich postanowień wcześniejszych i nie chcecie spróbować czegoś nowego. Nie chcecie pójść w to nowe. Bo tu jest karta singla. Może postanawiacie zostać singlem. Może ta oferta gdzieś tam nie spełniała waszych oczekiwań. Może to i dobrze, bo gdzieś tam e, uniknęliście tego złamanego serducha. Chyba że to chodzi o to, że złamaliście czyjeś serducho, odmawiając na przykład tej współpracy. Też tak może być. Zobaczmy jeszcze tą czwórkę pentakli. Paź buław odwrócone, trójka kielichów i piątka kielichów. Tu nie ma jakiegoś nowego początku. Właśnie nie ma nowego początku. Nie ma pójścia w nową stronę. Jest trójka kielichów i piątka kielichów. Kurczę, kochanie, czy wy przypadkiem nie trzymacie się kogoś z przeszłości? Takiego, za kim tęsknicie, o kim rozmyślacie? Nie marzycie przypadkiem o jakimś pojednaniu z kimś z przeszłości? Bo tak mi to trochę wygląda, że nie chcecie pójść w nowe, nie chcecie pójść w nową ofertę, postanawiacie zostać singlami, bo a nuż widelec, ten ktoś z przeszłości się nagle pojawi u was, um, zaproponuje właśnie ten związek, zaproponuje właśnie randkę, czy tam spróbujmy jeszcze raz, a wy cały czas o tym marzycie, rozmyślacie. Cały czas jest tak, ojejku, tęsknię za nim, a może jednak, a może wróci, a może nie wróci. Cały czas gdzieś tam wspominacie te dobre czasy spędzone z tą osobą i cały czas kurczowo trzymacie się tego właśnie, co było, zamiast skorzystać z jakichś nowych ofert i pójść w nowe.
No, weźcie to jak rezonuje, ale mi to tak troszkę wygląda. E, dobra, i tak, w teraźniejszości macie króla kielichów, macie kochanków i pazia pentakli. E, więc tak, tu może być wybór pomiędzy dwoma osobami. Typowo, pomiędzy jakimś królem kielichów a rycerzem pentakli. Trygon wody, czyli, mm, czyli co? E, rak, ryby i skorpion. I paź pentakli, czyli ziemia, e, byk, panna, koziorożec. Bądź też ktoś spod znaku bliźniaka. E, może być wybór pomiędzy tymi dwoma osobami. Pomiędzy osobą jakąś taką dojrzałą, taką emocjonalną, kierującą się w życiu właśnie emocjami, gdzieś tam zasadami moralnymi, e, bardzo ustabilizowaną, a osobą, która może gdzieś tam być może, być może młodsza jest od Was troszeczkę, może być troszkę niedojrzała, ale jest bardzo konkretna. Gdzieś tam jak już postanowi sobie coś, to chce, robi wszystko, żeby osiągnąć ten cel. Ona może idzie małymi kroczkami, powolutku do przodu, ale ona osiąga ten cel. Także to może być taka sytuacja, że stoicie przed jakimś wyborem. No, bądź po prostu pojawia się ktoś z przeznaczenia. Też właśnie ktoś, kto w końcu zawojuje gdzieś tam wasze serducho. Ktoś dojrzały, ale jednocześnie, bo to mogą być energie tej samej osoby. Ktoś dojrzały emocjonalnie, ktoś dążący zawsze do celu, jeśli sobie coś postanowi. No, zobaczmy, co tutaj dalej się dzieje. Zobaczmy tego króla kielichów. Król kielichów. Mhm. Ktoś przestaje się bronić. To możecie być wy. <clears throat> Przed nowym. Aha. No właśnie. Wiecie co? Ta karta to możecie być wy, którzy w końcu gdzieś tam e, balansujecie swoje uczucia, e, wiecie, co chcecie osiągnąć, gdzieś tam mm, osiągacie tą równowagę emocjonalną, kończycie z jakimś ciężkim etapem w swoim życiu, który gdzieś tam was bolał tutaj, może to jest ta przeszła osoba, o której cały czas myśleliście, otwieracie się na nowe i przestajecie się bronić przed nadejściem nowego. Może przed nadejściem tej osoby właśnie z trygonu wody. E, może postanawiacie zaryzykować, mm, gdzieś tam małymi kroczkami spróbować czegoś, czegoś nowego. Fajnie. Zobaczmy tych kochanków. Kochankowie.
Mhm. No tu są jakieś kłótnie i zgrzyty. Mogą być to wasze wewnętrzne kłótnie i zgrzyty, ponieważ nie potraficie dokonać jakiegoś wyboru, podjąć jakiejś decyzji. Um, może to dotyczyć jakiejś kobiety. Może to dotyczyć jakiejś kobiety właśnie z trygonu ziemskiego, um, która gdzieś tam okazała się może nie taka, jak chcieliście. Może to być mężczyzna, który okazał się nie taki, jak chcieliście, nie spełnił waszych oczekiwań i nie wiecie za bardzo, co zrobić, tak? Mm, mogą to być jakieś kłótnie z zewnątrz, z jakąś kobietą, tak? Tutaj, która, um, która nie jest do was tak otwarta. Um, to może być, nie wiem, gdzieś tam kobieta tego człowieka z przeszłości, to może być druga kobieta w waszym związku, weźcie to jak rezonuje, ale tu będą jakieś zgrzyty, tu są jakieś zgrzyty, brak możliwości podjęcia decyzji, aczkolwiek ta decyzja powinna zostać podjęta, biorąc pod uwagę to, co się dzieje w przyszłości. No, mogą być jakieś kłótnie, jakaś wymiana zdań, może jakaś walka o kogoś, o coś. Um, no coś tu będzie zgrzytać, coś tu będzie zgrzytać, tylko tak, tu jest koniec ciężkiego etapu, tu jest znowu walka. Zobaczmy tego rycerza e, pentakli, może tu się coś e, rozwiąże. Koło fortuny, szóstka kielichów odwrócona i siła odwrócona. Jeśli czekacie na kogoś z przeszłości, to bym nie czekała. To bym poszła dalej. Bo ten ktoś ewidentnie nie ma siły, żeby... Nie ma siły i odwagi w sobie, żeby gdzieś tam zawalczyć o was. Żeby zawalczyć o ten związek. Może to być związane z tą drugą kobietą, która jest tutaj przy boku, o którą są jakieś kłótnie. Eee... No powiem wam tak, no to gdzieś tam nie ma przyszłości. Mogą być dzieci w to uwikłane w jakiś tam sposób. To może być ktoś po znaku na przykład lwa. Um, mm, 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 ale tak, macie tu koło fortuny, czyli coś się odwraca na waszą korzyść. Może warto pożegnać się z tymi przyszłymi osobami, o których tutaj rozkminiacie, jeszcze rozmyślacie, bo ten ktoś widocznie jest zajęty kimś innym, tak? Tutaj nie ma, nie ma powrotu, nie ma, nie ma połączenia. Ktoś nie ma na tyle odwagi i siły, żeby gdzieś tam zawalczyć o ten związek. Może warto właśnie gdzieś tam skupić się na tym nowym, co tu nadchodzi.
Ktoś, kto może nie do końca spełnia gdzieś tam wasze oczekiwania na pozór, ale kto może się okazać właśnie cudownym początkiem czegoś nowego. On przychodzi na razie tutaj łagodnie, z jakimś takim, wiecie, kieliszeczkiem małym z rybką. Proponuje, kurczę, może randeczkę, może właśnie coś. Przychodzi z kwiatkiem jednym, a nie z całym bukietem. No ale kto wie, to może być początek czego coś, czegoś fajnego. Może warto właśnie gdzieś tam zakończyć te stare etapy, pójść małymi kroczkami do przodu i zobaczyć, co los przyniesie. No właśnie, co los przyniesie? Dziewiątka pentakli, siódemka kielichów i słońce. Wiecie co? Wydaje mi się, że tak. Macie dużo opcji do wyboru, jeśli chodzi o partnerów, partnerki. Dużo się u Was dzieje. Tutaj jest naprawdę dużo gdzieś tam postaci. To mogą być postacie z przeszłości, to mogą być nowe postacie, które gdzieś tam kierują się w Waszą stronę lub już gdzieś tam zawitały w Waszą stronę i nie wiecie za bardzo, jakiego wyboru dokonać. Wydaje mi się, że póki co pozostajecie singlami. Stwierdzacie, kurczę, muszę skupić się na sobie, muszę właśnie zachować tą równowagę, zrównoważyć swoje emocje, skupić się na własnym szczęściu. O, to jest karta szczęścia. Także jakiekolwiek, jakiegokolwiek wyboru nie dokonacie tutaj, to wróży Wam szczęście, dobre samopoczucie, gdzieś tam spełnienie jakichś planów, pragnień. Eee, wszystko gdzieś tam rozwinie się na Waszą korzyść, nie? Zobaczmy tą dziewiątkę pentakli. Dziewiątka pentakli. No właśnie, mamy tak, dziewiątkę buław i papieża i cesarzową w odwrocie. Jakoś dziwnie kojarzy mi się ta e, cesarzowa i ta królowa pentakli. Patrzcie, jakie one są podobne. Jako ta sama osoba. Wydaje mi się, że dowiecie się, albo wiecie już teraz, w tej chwili, że ktoś ma stały związek. Ktoś ma stały związek. Ktoś jest w małżeństwie, ktoś jest w stałym związku od iluś tam lat. To jest karta żony, matki, może te osoby mają dzieci. Eee... I dowiecie się o tym. Albo właśnie gdzieś tam już wiecie, stąd to koło fortuny, że gdzieś tam los zaczyna się obracać na waszą stronę. I postanawiacie bronić swoich granic. Postanawiacie bronić swoich granic, wyznaczyć sobie jakieś granice, które są absolutnie nie do przekroczenia przez pewne osoby. Postanawiacie postawić na siebie, na swoją własną energię. Skupiacie się właśnie na sobie. Może właśnie decydujecie się, kurczę, muszę pozostać singlem na razie, nie będę nikogo szukać, skupię się na pracy, skupię się na e, w swoim własnym, prywatnym szczęściu. Um, I po prostu zakończę to z tą osobą, przestanę się o to martwić, bo ta osoba nie jest po prostu dla mnie.
Siódemka kielichów. Zobaczmy tą siódemkę kielichów. Mhm. E, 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 e. Słońce w odwrocie, rycerz mieczy i cesarz w odwrocie. No właśnie, mamy cesarza i cesarzową w odwrocie. Kochani, ktoś tu, ktoś tu ma jakieś małżeństwo. Ewidentnie. Tu jest jakaś rodzina, w której wprawdzie nie ma szczęścia, nie ma szczęścia, e, ale jakaś prawda wychodzi na jaw. Jakaś prawda wychodzi na jaw w przyszłości. Dowiecie się o czymś, dzięki czemu będziecie mogli odzyskać tą stabilizację wewnętrzną i pójść w coś nowego. Ehm, to może być też nie tyle, że macie ileś tam opcji do wyboru, chociaż tak jak najbardziej może być, ale to jest też kwestia tego, że nie wiecie, jaką decyzję podjąć w związku z kimś, z jakąś sytuacją, tak? Nie wiecie, mm, którą drogą pójść, co wybrać. No i tu macie odpowiedź. Tu wychodzi prawda, że ktoś nie jest szczęśliwym ojcem, nie jest szczęśliwym partnerem, nie jest w szczęśliwym związku, ale jest w tym związku, tak? On nie ma na tyle siły, żeby gdzieś tam odejść. Nie ma na tyle siły, żeby opuścić, że tak powiem, tamto gniazdo, by spróbować coś z wami, tak? Tu nie ma nowego początku. Tu jest wprawdzie prawda, ale nie ma szczęścia. Nie ma szczęścia, nie ma założenia rodziny, nie ma, nie ma nowego. Słońce. Zobaczmy to słońce. Mm. No właśnie, z tamtym kimś nie ma szczęścia, ale tu przychodzi ktoś nowy, kogo jeszcze nie widzicie. Kto jest ukryty za zasłoną <laughs> i możliwe, że jeszcze się nie pojawił w waszym życiu, ale z tego może być coś fajnego. To jest ognista energia, czyli baran, lew, strzelec. Ktoś taki właśnie bardzo egzotyczny, fajny, kto pojawi się w waszym życiu, kto wzbudzi w was wiele takich ciepłych emocji, takich gorących wręcz emocji, bo to jest e, ogniowa energia, to jest, wiecie, duża pasja, duża atrakcyjność, duża seksualność, e, fajne przygody, fajne spotkania, rozmowy, no wiecie, takie fajne, takie mm, <laughs> rzeczy. I z tym, z tą osobą Możecie osiągnąć tą dziesiątkę pentakli, możecie osiągnąć tą równowagę, tą stabilizację, tą szczęśliwą rodzinę. Widzicie, dzieci, pies, szczęśliwa para, dom gdzieś tam na horyzoncie. Także to jest wszystko do osiągnięcia. Możliwe, że właśnie z tą osobą z trygonu ognia. Widzicie, karta słońca to też jest karta lwa. Może to będzie lew, kto wie. <laughs> Także, kochani, wygląda mi na to tak, że jeśli macie jakąś osobę z przeszłości, za którą tęsknicie, marzycie o powrocie, no to ta osoba nie jest gotowa, żeby opuścić poprzedni związek, w którym obecnie się znajduje. Także warto postawić jakieś granice, skupić się na sobie, dokonać jakichś wyborów, zrównoważyć się, zrównoważyć się emocjonalnie, zakończyć pewne etapy, które Wam już nie służą i pójść po coś nowego, bo ewidentnie coś nowego na Was czeka. Coś fajnego. Zobaczmy jeszcze Waszą radę na ten miesiąc. Wasza rada. Mhm, właśnie, kochani, to jest to. Królowa buław. Do tego króla buław idealnie. <laughs> Eee, karma odwrócona, czyli sąd ostateczny i szóstka buław. Muszą zostać podjęte jakieś decyzje. Trzeba coś zakończyć, żeby rozpocząć coś nowego. Ta karta Wam przypomina mm, o tym, że karma zawsze wraca. Także pamiętajcie, żeby traktować innych z szacunkiem, żeby być dla innych dobrzy, dobrymi, bo to zawsze do Was wróci. Jeśli ktoś Was potraktował źle, to ta karma do niego też wróci. Uwierzcie mi. Tak to po prostu działa. Ale odbiegając od karmy, ro, y, wiecie, mm, starajcie się zakończyć sprawy, które Wam już nie służą, tak? Jeśli coś już się zakończyło, no nie wiem, jeśli, jeśli widzicie, że ta osoba Was oszukuje, nie jest z Wami szczera, no to po co to kontynuować? Oddzielić grubą kreseczką przeszłość, pójść w nowe, w coś ekscytujące, kierować się swoimi pasjami, kierować się swoimi pragnieniami, tak? Przede wszystkim swoimi pragnieniami, tym, czego chcecie, żeby osiągnąć sukces. Skupić się też na sobie, tak? To jest osoba, która, to jest rycerz, który wraca z wojny, wygranej wojny, widzicie, ma ten laur zwycięstwa, wszyscy go chwalą, cieszą się i tak dalej, i tak dalej. Bądźcie jak ten rycerz, stańcie w tym świetle reflektorów, um, skupcie się na sobie, kochajcie siebie, dbajcie o siebie, może jakiś, nie wiem, dzień spa sobie zróbcie, jeśli jesteście kobietą, jeśli jesteście mężczyzną, to też jak najbardziej. Zróbcie coś po prostu na siebie, żeby poczuć się lepiej. Po prostu, żeby poczuć się lepiej, dla własnej przyjemności. A kto wie, kto wie, może wtedy ten król tutaj do Was nadejdzie. <laughs> Fajnie. Dobra, to by było na tyle, moje drogie koziorożce. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia za niedługo. Buziaczki, pa pa!